Mówię to, nagrywam to dla Kitka Games. Proszę o... Jak, proszę szczególnie o pon skip z tego kucyka i ten Atenę. Ja z, z moją siostrą myśleliśmy, że to będzie się dało się z niej zrobić. I czemu niektórzy mają już tą, ale zimową? Czemu ja mam tą, a nie tą zimową? Twórcy gry. Oj, przy okazji, jak już to wtedy Anubisa. Czemu, e, mam takie pytanie, czemu usunęliście Wojan, Wojanowi Anubisa? Napiszcie w komentarzu. Proszę o tego Anubisa. Mogę być nawet wszystko, mogę mieć wszystko. Mogę dać wszystko, ale chcę Anubisa. Trzecie mi nawet z emotkę. Nie no, emotki to bez przesady. Ale proszę. To dlatego. Widzicie, jak ja gram. Bez żadnych haków. Przechodzę sobie na luzie. Ale to nie ma czerwonego. Dobra, ma haki. Nie wiem czemu. Ale proszę. <laughs> Chociaż jednego specjala. Dobra. Pozostaje mi tylko czekać na wiadomość od was. Proszę, Kitka Games, proszę.